No to widzowie, robimy dzisiaj nockę. W dzisiejszym odcinku pojechałem nad Wisłę, żeby sprawdzić, o której godzinie będą brały ryby. Nad wodą przesiedziałem ponad 12 godzin. W tym łowiłem również przez całą noc. Jakie gatunki ryb udało mi się złowić? Ile ich złowiłem? No i o której godzinie było najwięcej brań? Zapraszam do oglądania. No dobra, stanowisko jako tako mamy tu ogarnięte. Nęcimy. Dzisiaj jest dużo niższa woda niż ostatnio. Z tego względu zupełnie inaczej się ta woda zachowuje tutaj. Ale jest i tak bardzo dobrze. To ziarno ląduje na haku. A ziarno grochu oczywiście. Czy będzie dzisiaj leszczyk na ziarnie grochu? O, troszkę dalej muszę, bo tu mógłbym wjechać w kamienie. No i super. No i czekamy na pierwszy strzał. Trzymajcie kciuki mocno. O, było branie. Chyba takie kurde dziwne coś. Groch co prawda cały, ale jakoś dziwnie się ten spławik zachował. Nie wiem, czy to tak go prąd wciągnął, ale wolałem przyciąć. Bo to wiecie, różnie jest, nie? Dobra, od razu wstawiamy i zobaczymy, co z tego będzie. Kurde, za późno. Pewnie płotka się bawi. Chociaż to też tak było kleniowo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Próbujmy. Kurde. Nie wytrzymałem. Wciula coś robi, to grubo. Słuchajcie. Widzieliście? Jakie to są ryby? Wciulowatego mnie tu tną. A zaraz coś tu przytniemy. Siedzi. Siedzi coś, branie było bardzo delikatne. O, spróbuję ją tutaj. O kurde, poszedł mi tam. Co to jest? Klenik. Nie wiem, czy go tutaj dam radę z tej roślinności. Dam radę. O, taki fajny nawet. Niepozorne branie.
Ale jest. O, podbierak mokry, to najważniejsze. Nie jest olbrzymem, ale fajny, bawił się, bawił się i wybawił. Także tak zaczynamy dzisiejszą przygodę wiślaną na przystawkę. Ale aż mi łapy latają z wrażenia. Słuchajcie, to wszystko jest z wrażenia. Bardzo szybko znowu nastąpiło branie. Nie siedzę tu może 5 minut, jak były jakieś puknięcia. Czyli znowu widać, że ewidentnie trafiliśmy, weszliśmy po prostu na rybę. Grochu nie dosypuję tym razem, ponieważ dosyć dużo go wsypałem. Bo jeszcze jak przyszedłem, zanim zacząłem nagrywać, parę garści sypnąłem, a że branie było bardzo szybko, to jeszcze trochę to, co tam jest, dajmy temu poleżeć. No i sprawdzamy, nie? Coś jeszcze musi się tu kryć. Mam nadzieję, że dzisiaj żaden wiatr nas z nad wody nie wypędzi i nocka dojdzie do skutku. No wczoraj trochę powiało, bo ten film, który oglądaliście z przystawki ostatni, to dla mnie to było wczoraj, a dzisiaj jest dzisiaj. Dzisiaj też jest dosyć ciepło, ale jest taki zachodni wiaterek dosyć przyjemny, także fajnie się siedzi. Ciśnienie 1014 hektopaskali, więc ten 1 hektopaskal, który od wczoraj skoczył do góry, tak się dzisiaj utrzymuje, więc dobrze, nie ma żadnego skoku. Za to jest skok wody, a w zasadzie nie skok, a opadnięcie wody, bo woda dosyć mocno spadła. Już dzisiaj dostałem się tutaj bez woderów, ale to nic, tym się akurat nie zrażam. Bardziej interesuje mnie, że ta przejrzystość wody jest taka fajna, ta woda nie jest mętna, jak to zwykle przy przyborach, no bo ta mętna woda już przeszła, woda opadła, ona się wyczyściła, więc no wróży to, że może być fajnie, także lecimy z tematem. Przypon chyba jest ok, nic się tu nie uszkodziło, zawsze sprawdzajcie to po rybie. Różnie to tam z tym bywa. A jakieś tam chmurki widzę, ale to chyba nie idzie do nas. Dobra. Słuchajcie, fajnie, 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 fajnie. Cieszę się. Jestem zadowolony, jak to klasyk mówi. Także zakładamy kolejne ziarno. Nasze mózgi wypełnione są wędkarskimi emocjami. O, ja jestem ciekawy, czy tu w nocy faktycznie jakiś leszczyk podejdzie. Kurde, bardzo bym chciał, słuchajcie. Bardzo mocno kciuki trzymajcie. Liczę na was. Na siebie trochę też. Siedzi. No, dużo mniejszy, ale jest. O, jakiś kurde krump. No, takiego jegomościa to już dawno nie miałem. Słuchajcie. Krąpika. Opa. Ale taki całkiem płynie. O, poradzi sobie. Wziąłem siatkę, słuchajcie. A to już bardziej na nockę. Leszcz ma to do siebie, że nie bardzo lubi, jak się go wypuszcza w chwili łowienia, bo często przepłasza stado. Dlatego zabrałem, jakby nam te leszcze zaczęły brać, to będziemy je na razie z drugiej strony główki w siateczkę chować. A na koniec łowienia wypuścimy oczywiście.
No widzę, że coś się dzieje. Gra warta świeczki chyba będzie dzisiaj. Mam nadzieję. No to jeszcze dalej, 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 dalej. Dobrze trzymacie kciuki. Mocniej, mocniej jeszcze. Wam powiem, że tutaj musi być naprawdę sporo drobnej ryby, nie? Bo ten spławik, o, cały czas coś tam się bawi. Tylko że to jest coś raczej małego moim zdaniem. Oczywiście nie będę schodził na mniejszy haczyk, żeby tu łapać te drobnice, no bo jakby idea przystawki zrobionej pod grubszy zestaw, tak jak ja to zawsze robię, tak jak wielokrotnie wam opowiadam, jest właśnie taka, żeby łowić większe ryby tam. Te małe niech się odbijają. Ziarno jest małe, bo ten groch jakiś taki kupiłem, strasznie małe ziarna ma. Ale jak widzieliśmy ostatnio i dzisiaj też zresztą, to tam czy klenią, czy leszczą, to widzę chyba za bardzo nie przeszkadza, no bo no może leszczą jeden na razie wziął na ten mały groch. Zmienimy ziarko. No ale widzę, klenie biorą, także tam czasami jak mi się złapie, to jakieś większe staram się wybrać. No niestety ja kupuję, zaraz wam powiem, gdzie ja kupuję, bo to bardzo dużo o to pytacie. Bardzo często takie pytanie pada, gdzie ten groch kupić. No to jeszcze raz mówię, to musi być groch cały, niełuskany. To jest jakby warunek konieczny, taki jak na grochówkę. I ja go kupuję po prostu na Allegro. Już nie latam po sklepach spożywczych, bo bardzo często ostatnimi laty jest problem. Są połówki, jest łuskany, a to musi być cały niełuskany. Więc po prostu na Allegro, a tego tam jest po prostu tam multum. Wpiszcie groch cały, na bank znajdziecie. I taki kupuję tam, jaki mi tam podejdzie akurat cenowo i jaki obrazek, gdzie będzie ładny. Tym razem płoć. Czy może bardziej płotka. A taka sobie, ale jest. Trzeci gatunek. Fajna nawet. Wiślana taka fajna. O kurde. Ustaw się, żeby cię tu widzowie zobaczyli. No dobra. No jak widzimy, w to miejsce podchodzą gatunki. Ryby różnych gatunków. Cieszy mnie to niezmiernie. Teraz czekamy na lecha. Tak to widzę, nie? Że jeszcze jeden kleń w dzień i później jak się ściemni, to będą leszcze. A może coś jeszcze. No, to zaczyna nam słoneczko zachodzić. Elegancki widok. Myślę, że najwyższa pora na telesfora, żebyśmy jeszcze dosypali coś tutaj na noc, nie? Bo powiem wam, że o, znowu puknęło. To jest od ciula takich puknięć. Tyci, tyci. I jest ryzyko, że bardzo dużo tego grochu zostało wyjedzone, a że tutaj spodziewamy się ryb, które raczej będą szuflować ten groch. Jak tu wejdą nawet ze 2-3 leszcze, to one tutaj zrobią porządek.
Jeszcze trochę poczekamy, bo jeszcze spławik jest dobrze widoczny i będę montował świetlik, ale niech się trochę ściemni. Zastanawiam się tylko, czy na ten spławik założę tą gumkę, w którą się wkłada, gumkę, te tworzywo, w które się wkłada spławik, bo to jest bardzo gruba antenka, więc nie wiem, czy nie czeka mnie jeszcze przeinstalowanie całego zestawu. Siedzi, ale mała ryba. Certa. O, mała certka. Czy co to? To zobaczymy, co tu się będzie działo dzisiaj, czy coś tu się będzie działo. Ale ładna srebrna. Certa czy świnka? Jak myślicie, dajcie znać w komentarzu. Im słońce niżej, tym ciekawiej. Zobaczcie. O fucking shit, jak to wygląda. O, jest. Ale kurde, się w telefon zapatrzyłem. O, ładna ryba. Kurde, i w licho poszedł. No i właśnie to jest to. Nie no, ładna może nie. Kleń, kurde, kleń. Tak po ciemku już prawie. To ci numer. No chodź. Widzieliście? Nocny. Prawie nocny. Nie ogromny, ale fajny. Do wody. No. Wychodź, kolego. Tam, tam, tam. O. Będziemy, moi drodzy, zakładali świetlik. Teraz, jak tu przygotować się do tego nocnego łowienia? Czyli najpierw musimy nasz spławik tutaj sobie przygotować. Mam nadzieję, że będą świecić, bo one trochę tutaj leżą u mnie. Najgrubsze. Kupuję najgrubsze, jakie są, 4,5. No już widzę, że będzie problem z tym spławikiem. Teraz z reguły problem polega na tym, że o, tą gumkę trzeba naciągnąć jakoś tutaj na tą końcówkę. Można to zrobić na mokro. Tak kurde, no nie jest to, co powinno być. Tu mam inne spławiki, no ten jest... No będę musiał zmienić spławik, słuchajcie. Inaczej sobie nie poradzimy. Czyli ściągamy tutaj te gumki z niego. Podciągamy, tak żeby nam wszystko na dół zjechało. Teraz ściągam wszystko z żyłki. Tu sobie pochowamy spławik, schowamy. Mamy cieńszą tą antenkę tutaj, więc łatwiej naciągniemy sobie. Aha, to właśnie jeszcze muszę zrobić. Naciągamy tutaj też oczywiście na wilgotno to zrobimy. I takimi ruchami, bo on jest trochę mniejszy i tak nie chciałbym, żeby mi ta gumka spadła, nie? Jak mi spadnie świetlik, To jest pół biedy, bo mam drugi. Gumki niestety nie mam drugiej, bo... No dobra, i to mamy, wtykamy cyk. I tak wygląda spławik do nocnej przystawki. Taki sam, tyle że ze świetlikiem. Ten świetlik trochę będzie dociążał ten spławik, więc troszeczkę go przynuży, ale to nic, bo sam świetlik będzie wystawał na tyle, że z powodzeniem zobaczycie te brania. No i groch, zakładamy nasz groch. Mamy obadane, tak? Wiemy, jak ta woda chodzi, jak się zachowuje, także wtykamy zestaw, jak to się mówi. No dobra, słuchajcie, i to jest cały myk. Tak jak powiedziałem, wszystko polega na tym, że po prostu do tego zestawu, który mamy, zakładamy sobie świetlik, tak żeby po prostu widzieć brania w nocy. Z powodzeniem, bo ja już ostatnio tego nie robiłem, ale wiele, wiele lat temu na nocki jeździłem tak w miarę i z powodzeniem te brania jesteście w stanie... O, właśnie już było. Już jest branie, kurde. No jest ryba. Nie zdążyłem nagrać zacięcia, słuchajcie. Kurde, tu walczyłem jeszcze z tym GoProkiem. Te GoProki to wam powiem, o kant dupy rozbić. Kurwa, zacina się albo co. Jest jakaś ryba, ciekawe co tam, to wygląda na klenia. Ja, kleń. Aż nieprawdopodobne, słuchajcie, że w nocy. Znaczy prawdopodobne, tylko że to kurde mi się za często nie zdarzało. Żebym ja w nocy łowił klenie. No ale dobra, no bierzemy co jest, nie? Nie będziemy narzekać tutaj za bardzo. Chodź, dobrze trafiłeś, przecież ja cię nie zjem, chłopaku. Tu masz akurat, mistrzu, szczęście, że ja cię wypuszczę zaraz. Tylko pozwolisz sobie, że zrobię sobie z tobą pamiątkowe ujątko. Ujątko, zdjątko. Kurde, no i widzicie? Tu se gadu gadu, a tu kurde ryba bierze. No jest, słuchajcie, piękny kleń. Może nie piękny, piękny, no wszystkie klenie są piękne. Bo wszystkie klenie nasze są. Idziemy go wypuszczać. O, jest. O. Ty, nie w tą, kurde, bo tam mi stado. O, dobra. <laughs> Yeah. Dobra, gdzieś tu wędkę porzuciłem. Teraz, żeby tylko haczyka nie urwać. Kurde, jeszcze o tą trawę nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co tu się dzieje? Ale powiem wam, że no kleni się nie spodziewałem o tej godzinie. Takie raczej, kurde, nie przypominam sobie, czy kiedyś tak po ciemku miałem. Ale tak jak mówię, ja nie będę narzekać, nawet jak będą same klenie. Ale fajnie tak po ciemku, powiem wam. Aha, prawie się obsrałem za przeproszeniem. Tam w trzcinach jak mi zaczęło coś kurde iść, a to rodzina kaczek sobie przez główkę przechodziła. O, powiem wam, że dziwne uczucie.
Takie trzy porady, gdybyście się wybierali na nocną zasiadkę albo północną z przystawką spławikową, co bardzo polecam, bo jak wiecie, ja lubię bardzo popularyzować tą metodę, bo uważam, że ona jest naprawdę świetna, daje wędkarzowi, czy może dać wielu fajnych emocji, dlatego jakby no, pokazuję to wam, bo to jest naprawdę fajna metoda i fajne łowienie. Tak jak już powiedziałem, ten spławiczek ma coś w sobie. No to takie trzy porady. Ja łowię na Wiśle, więc wypowiem się na temat Wisły. Pierwsza porada jest taka, że zawsze bądźcie na miejscówce jeszcze za widoku, trochę szybciej, sporo szybciej, tak żeby trochę jeszcze posiedzieć i poobserwować tą wodę. Słuchajcie, jakiś wiaterek się zerwał, nie wiem, czy tam nie będzie szumieć wam. Chodzi o to, żeby obczaić sobie, jak woda chodzi. W nocy tego nie będziecie widzieć. Ta woda czasami trochę zmienia swój układ. Czasami ten prąd jest delikatny, czasami przyjdzie jakiś mocniejszy prądek. Warto wiedzieć, jak ta woda będzie się układać, tak żeby w nocy no, po prostu na czuja będziecie musieli to robić. W dzień musicie wytypować miejsce, gdzie ten zestaw będziecie wstawiać, więc nawet jeżeli nie chcecie łowić w dzień, to przyjdźcie szybciej, wrzućcie sobie zestaw, poobserwujcie trochę, jak się zachowuje spławik, gdzie ewentualnie wytypować to miejsce, gdzie ten zestaw w nocy będziecie stawiać. W nocy wtedy będzie Wam o wiele łatwiej, jak za dnia sobie tą miejscówkę po prostu obadacie. Druga sprawa to jest taka, jak sobie szykujecie stanowisko. Moje stanowisko nie jest jakieś wielkie, bo ja tu nie przynoszę parasola, namiotów, nie robię grilla, nie robię ogniska. Nie za bardzo przepadam za takimi biesiadami. Wolę się skupić na łowieniu, ale mimo wszystko zawsze organizuję sobie jakoś to stanowisko, tak żebym w nocy nie szukał się. Układam sobie, kurde, tak patrzę, wiecie, bo tam buja mi ten spławik i jakoś tak mnie to trochę, jak znam życie, to pewnie jak gadam tutaj, to zaraz będzie branie. Tak, żeby niczego nie szukać, układam sobie plecak, gdzieś tam, no w moim przypadku statyw, kamera, podbierak i tak dalej, i tak dalej, tak żebym wiedział po prostu na pamięć, gdzie to wszystko jest, a nie żebym tego musiał szukać. I trzecia sprawa to zapoznajcie się też z samą ostrogą. Ostroga w nocy to jest prawdziwy tor przeszkód. Warto wiedzieć, gdzie są jakie kamienie, gdzie jest jakiś piaseczek, gdzie jakiś dołek ewentualnie, bo w nocy tu się można naprawdę pozabijać. A jak na przykład złowić jakieś leszcze, chcecie je dać w siatkę, to sobie wcześniej już wytypujcie, gdzie tą siatkę tam wrzucicie do wody, gdzie ją przy brzegu przybijecie podpórką, tak żeby w nocy się po prostu nie szukać i nie chodzić po omacku. Ja wiem, że latarka, ale jej lepiej używać jak najmniej. Tak ja zawsze uważałem. Tak byłem uczony zresztą przy nocnym łowieniu sandaczy. Moi, że tak powiem, mentorzy uczyli mnie tak, żeby jak najmniej, nawet poruszając się między ostrogami. Były takie lata, że ja w ogóle nie używałem latarki, nawet agrafkę wiązałem po prostu po dotyku.
Więc tutaj jakby takie mam nawyki, uważam, że one może i nie są takie do końca głupie, więc jakby tego światła też jak najmniej, więc też warto właśnie tą ostrogę sobie wcześniej poznać i wiedzieć, jak się po tej ostrodze poruszać. To zdecydowanie też te nocne łowy, myślę, ułatwi. Jeszcze jedną rzecz sobie zobaczmy. To też zawsze mnie jako spinningistę interesuje, jak jestem w nocy ze spławikiem. Zawsze podchodzę sobie na szczyt ostrogi i ze światełkiem to fajnie widać. Patrzę, czy jest jakaś drobnica. No wiecie, zbliża się jesień, więc w końcu na te nocne sandacze trzeba będzie się wybrać. Więc już można skorzystać z okazji i popatrzeć, ale ja wam... Jest tu jakaś drobniczka, zobaczcie. Pewnie nie będzie tego widać za dobrze, ale jest, są rybki. Bardzo drobny narybek. Nic większego, ale ciekawa obserwacja też jest taka, że jak tu przyszedłem, to widziałem, że bole nie gonią, ale one raczej gonią po klatkach. Nie widziałem, żeby coś tu w warkoczu czy na przelewie uderzało. O kurde, no właśnie. Ja się wyrżnę. No ja zawsze też to lubię <clears throat> i też zawsze gdzieś tam w filmach staram się przemycać takie informacje, że czasami łowiąc na jedną metodę możemy sobie taki zrobić zwiadzik już pod kątem innej metody. Jak łowicie na różne metody, na przykład tak jak tutaj, tak? Siedzimy teraz w nocy z przystawką, ze spławikiem, ale co nam szkodzi zajrzeć w przelew i też oczywiście uszy nastawione, trzeba też słuchać, czy ten drapieżnik nie żeruje. To też będzie jakaś tam dla nas informacja. Jak łowimy nocne sandacze, no to już będziemy wiedzieli, gdzie ewentualnie możemy przyjść. Także zawsze warto wykorzystywać takie rzeczy. Dobra, zobaczymy. Miałem jedno puknięcie jakieś po ciemku miałem. Widzę, że ten spławik teraz położyło jakoś dziwnie. Jak mnie nie było, to coś tam się zadziało, nie? Tylko że niestety, słuchajcie, wiaterek się zerwał, taki niefajny. Jest tu wszystko jak należy. Widzę, groch jest cały, cały. Taki jakiś, kurde, ten wiaterek z jednej strony dobrze, bo komary nie gryzą, ale z drugiej strony jakoś tak niezbyt przyjemnie się robi. Ale kurde, światło zapaliłem, widzicie ile robactwa? Nie wiem, czy tu widać, jak to lata. Obudzili się. Nieduża, ładne branie, bardzo ładne branie, ale niestety rybka mała. Co to będzie? Krąp. Żeby się tu, kurde. O, krąpiak, zobaczcie. Taki patelniak. Dali. No jest kolejna rybka, też niewielka. Znowu chyba krump. Branie leszczowe. Spławik podskakiwał, ale widzę, że to nie jest to, co tutaj, o co nam tutaj chodziło. Czy to leszczyk? Krump. Co prawda ładny, w miarę taki wiślany. Do naszego celu to daleka droga chyba. Czekajcie, wypuszczę go tam w ten przelew, żeby tutaj może zamieszania nie narobił.
Poszedł. Jeszcze jest jedna uwaga dotycząca takiego nocnego łowienia na przystawkę, bo to zawsze mówię przy <clears throat> łowieniu w dzień, że trzeba być bardzo czujnym, jeżeli chodzi o brania. Najlepiej kij zaraz obok miejsca, gdzie siedzimy, tak żeby tylko jednym wyciągnięciem ręki szybko zacinać. Ewentualnie, co jest lepsze, no ale nie zawsze może takie wygodne, dolnik trzymamy na kolanie, opieramy kij o podpórkę i po prostu trzymamy cały czas rękę na wędzisku, także jak jest branie, to od razu zacinamy. I to bardzo często podkreślam, że te brania są bardzo szybkie, krótkie i tutaj trzeba bardzo szybko reagować. I jak dzisiaj rozmawiamy sobie o takim nocnym łowieniu, to w tym względzie się nic nie zmienia. Cały czas to jest przystawka, spławik i tutaj cały czas te brania są szybkie, nawet jeżeli to będą brania leszczowe, takie no, które nie polegają czasami na tym, że po prostu spławik szybko idzie pod wodę, czasami ten spławik wolno się chowa, czasami ten spławik tak podskakuje na wodzie. Niemniej jednak to wszystko i tak trzeba zawsze bardzo szybko zacinać, więc no, łowienie na przystawkę na pewno nie jest taką metodą, gdzie rozpalicie ognisko, grilla, odchodzicie od wędek, biesiadujecie, a coś tam się zadzieje, to dopiero dobiegacie do wędziska. Tak jak jest to na przykład przy łowieniu na koszyk, kiedy mamy założony na przykład dzwonek na szczytówkę. No tutaj to jest takie cały czas łowienie aktywne, cały czas łowienie, nawet w nocy, które wymaga bardzo dużej czujności, uwagi i skupienia. Im dalej w las, tym gorzej, słuchajcie. O ile w ciągu dnia coś się działo, na wieczór coś się działo, tuż po zachodzie też się coś działo. Nawet jak już było zupełnie ciemno, no to jakieś tam krąpiki chociaż uderzały. Tak teraz, no przynęta jest. W ogóle cokolwiek skończyło się dziać. Nie ma nawet stuków, puków. Nic mi nawet nie buja już od dłuższego czasu z spławikiem. Jest już godzina taka, nie wiem, pewnie koło 12 będzie, po 12. Więc nie wiem, czy to już się po prostu nie skończyło. Siedzi. O, nie za duży. Albo nie za duża. Krump. Skoczek. Tak zwany. Tak czy co? No. O, to tak. Nie po takie ryby my tu przyjechali. Panie.
Panie kochany. Nie, certa. No jak certa, to całkiem fajna. <laughs> Ale i tak nie o takie mi tu chodziło. Chodź, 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 chodź. Spokojnie, ale ciepła ryba. Do wody. Groch się uratował. Można na to samo ziarno łowić. No i to właściwie znowu zagadka. Zagadka dla was. Certa czy świnka? Co to było? Jak myślicie? O, jest. Ale też nieduży. Jakiś tam widzę chyba krąpik, co? Czy co to jest? Czy znowu certa? Chyba znowu certa. No. O, zobaczcie. No, takie rybki. Poranne. Gdy poranne wstają zorze, nie wiem co tam dalej, żeby to się rymowało. Możecie dokończyć w komentarzu, żeby było wędkarsko i do rymu. Wczoraj późne popołudnie, wieczór i jak się zrobiło ciemno, fajnie. Do około pierwszej coś tam się działo, jakieś stuki, puki, jakieś drobne ryby. Później od tej około pierwszej do samego rana kompletnie nic. No i teraz rano to, co widzieliście. Chwilę tu jeszcze posiedziałem, już się nic nie dzieje, także ogłaszam zakończenie nocki. Misja zakończona sukcesem. Bez odbioru.